Cześć kochani, cały czas dostaję wiadomości typu ej, prawda, kiedy będzie film o sto dwadzieścia cztery? Więc dla tych wszystkich, którzy czekają na Balerona, mam dobrą wiadomość. Dzisiaj Audi A sześć. Ale to syf. Sponsorem serii o samochodach używanych, podobnie jak tej o naprawach blacharsko-lakierniczych, jest firma Prodig Tech, czyli polski producent takich oto urządzeń, mierników grubości powłoki lakierowej, więc pozwólcie, że sprawdzimy sobie, jak wygląda ona na naszym Audi. Oczywiście zdaję sobie sprawę z faktu, że sprawdzanie grubości powłoki lakierowej na samochodzie, który ma lat dwadzieścia sześć, zdecydowanie mija się z celem. Ale robię to, żeby zwrócić Waszą uwagę na dwie kwestie. Tu były robione na pewno nadkola, bo to oczywiście widać. Spójrzcie. Tutaj widzicie stal ocynk, a tutaj stal bez ocynku. Co to znaczy? No znaczy to tyle, że tu jest po prostu tak grubo tej szpachli dane, że miernik zaczyna się gubić i nie jest już w stanie rozpoznać podłoża. No nie ma się co dziwić, tu jest prawie milimetr szpachli, a zakładam, że o właśnie, tu już jest ponad milimetr szpachli. Przejdźmy tutaj, tu będzie to samo, spójrzcie. Widzicie, patrzcie, w tym miejscu miernik nawet nie jest w stanie rozpoznać podłoża. Natomiast chcę zwrócić Waszą uwagę na coś innego, zobaczcie sobie. Tutaj mamy milimetr szpachli, tutaj prawie dwa. I co? No właśnie, nic. A jak to możliwe, że samochód, który był malowany dziesięć czy dwanaście lat temu, który jest cały ulepiony w szpachli, w ogóle nie wybuchł, nic z niego nie odpadło i nie ma na nim rdzy? Otóż w czasach, gdy naprawiano ten samochód, takie urządzenia kosztowały fortunę. One nie kosztowały tak jak dzisiaj trzysta czy pięćset złotych, tylko na takiej klasy miernik trzeba było wydać połowę wypłaty albo i lepiej. No i to oczywiście sprawiało, że nikt nie przejmował się grubością powłoki lakierowej, bo nikt jej nie sprawdzał. I jak się naprawiało takie auto? No jeżeli mieliśmy przerysowane drzwi, to miejsce przerysowania trzeba było rozszlifować do gołej blachy. Na to przeważnie szła szpachla, często bez podkładu. Na to szedł podkład akrylowy i tyle. Całość elementu, czyli reszta, która nie była uszkodzona, była wyłącznie matowana i na tak zmatowany lakier pryskało się bazę i pryskało się klar. W efekcie, tak jak widzieliście pod miernikiem, robi się grubo, no bo drugie przelakierowanie i mamy już dwieście pięćdziesiąt trzysta mikronów na elemencie.
Ale taka technologia miała też poważne zalety, bo dzisiaj, chcąc oszukać miernik, robimy lakierowanie na tak zwaną setkę, czyli bierzemy chemię, usuwamy wszystkie warstwy lakieru, wszystkie warstwy podkładu, podkładujemy to jakimś epoksydem albo najlepiej podkładem reaktywnym, który jest po prostu cieńszy. I na to oczywiście sypiemy podkład akrylowy, bazę, klar, tak żeby zmieścić się w tej setce. Tylko jeżeli zaczynamy usuwać poprzednie warstwy lakieru, to chemia, czy też bączek, czyli szlifierka, usuwa nam też fabryczną kataforezę. I to jest coś, czego nie da się w żaden sposób odtworzyć lakierniczo, dlatego trzeba się posiłkować jakimiś innymi podkładami, jakimś właśnie epoksydem czy jakimś podkładem reaktywnym. Natomiast fabryczna kataforeza to jest fabryczna kataforeza. I tak na przykład na tym samochodzie, oprócz miejsc, gdzie rzeczywiście był szpachlowany i tam zakładam, że było to miejsce rozszlifowane do zera, czyli do gołej blachy. Na tym samochodzie mamy dalej fabryczny ocynk i na tym samochodzie mamy dalej fabryczną kataforezę plus dodatkową warstwę lakieru, która de facto zabezpiecza nam tą karoserię przed korozją. Ja przypominam, że Rolls-Royce'y potrafią mieć po siedem warstw klaru. Także jak sobie je zmierzycie miernikiem, to złapiecie się za głowę, a ludzie za to płacą. Każda dodatkowa warstwa lakieru jest dodatkową przegrodą i ochroną po prostu przed wodą, przed korozją, przed solą, przed tym wszystkim. Więc podsumowując mój trochę przydługi wykład, jeżeli mm, szpachla została położona z głową i to wszystko zostało zrobione zgodnie z technologią, to naprawdę można wiele długich lat jeździć tak naprawianym samochodem i nie mieć z tym żadnych problemów, że coś pęka, coś odpada, coś zgnije. Tyle. A teraz przejdźmy do Audi.
Ale to nie będzie typowy odcinek o wadach i zaletach Audi A sześć i C cztery, bo ten wóz ma przecież prawie trzydzieści lat, a raczej taka luźna pogadanka o tym, o czym musicie wiedzieć, zanim zdecydujecie się na codzienną jazdę klasykiem.
O, zobaczcie właśnie. No i właśnie tak się zarabia na YouTubie. Dlaczego Audi A sześć, czy jak to woli setka, bo przypominam, że przed liftem to było Audi sto, a dopiero w dziewięćdziesiątym czwartym roku przemianowano go na Audi A sześć. Otóż dlatego, że to jest bardzo dobry samochód na początek waszej przygody z Youngtimerami i osobiście uważam, że jest to dużo lepszy samochód na początek takiej drogi niż właśnie Mercedes sto dwadzieścia cztery słynny. Ja wiem, że dzisiaj żyje się internetem, więc jak ktoś sto razy powie w internecie, że W sto dwadzieścia cztery się nie psuje, to znaczy, że on się nie psuje i że śmiało można sobie takie auto kupić i nim jeździć na co dzień.
Bzdura. Nie ma samochodów, które się nie psują, a już na pewno nie ma samochodów, które się nie psują i mają trzydzieści lat. Więc dlaczego ten legendarny W sto dwadzieścia cztery jest tak wychwalany? Z tego powodu, że w przeciwieństwie do wielu współczesnych samochodów, to auto można naprawiać w nieskończoność. Ono się będzie psuło, bo to wynika z normalnej eksploatacji, części się zużywają. Natomiast sam samochód zaprojektowano w taki sposób, żeby ta naprawa była możliwa do wykonania jak najbardziej rozsądnym nakładem pracy. I w przypadku sto dwadzieścia cztery rzeczywiście tak jest, ale przychodzi taki moment, gdy każdy właściciel W sto dwadzieścia cztery albo musi się zaprzyjaźnić z blacharzem, albo kupić urządzenie o nazwie Migomat. Bez tego niestety dalej nie pojedziecie, bo urwiecie wam na przykład mocowanie tylnego wózka. Natomiast ten samochód konstrukcyjnie jest bardzo zbliżony do W sto dwadzieścia cztery, chociaż stoi na zupełnie innym poziomie, jeżeli chodzi o podejście, jeżeli chodzi o projekt, jeżeli chodzi o priorytety. jeden dwa cztery macie napęd na tył, tutaj macie napęd na przód, w jeden dwa cztery macie duży rozstaw osi, tutaj ten rozstaw osi jest malutki. Generalnie te auta różni bardzo dużo, ale to jest w dalszym ciągu szkoła projektowania samochodów z końcówki lat osiemdziesiątych. To jest w dalszym ciągu samochód zaprojektowany tak, żeby można go było tanio i niewielkim nakładem pracy naprawić. A N A D sto dwadzieścia cztery ma tę zaletę, że jest w pełnym ocynku i nic tutaj naprawdę za bardzo nie rdzewieje. Więc nawet tak stary samochód jak ten, który jak już widzieliście niekoniecznie musi mieć idealny stan blacharski, nie sprawia właścicielowi problemów, oczywiście pod kątem blacharsko-lakierniczym. W ogóle myślę, że to jest dobry temat, żeby porozmawiać sobie trochę o tych klasykach i tak jak powiedziałem, nie ma klasyków, które się nie psują i nie wierzcie, jeszcze raz wam mówię, nie wierzcie w to, że klasykiem jeździ się tanio. Klasykiem można jeździć tanio, ale tylko pod jednym warunkiem, a mianowicie takim, że wszystkie naprawy w tym samochodzie, a przynajmniej zdecydowaną większość, będziecie wykonywać tymi rączkami. No bo jeżeli postawicie to auto do mechanika na wymianę rozrządu, klocków, tłumika czy czegokolwiek innego, co moglibyście teoretycznie zrobić sami, no to zapłacicie tak jak za współczesne auto. Uwierzcie, że eksploatacja tego samochodu nie będzie wcale dużo tańsza, jeżeli chodzi o robociznę, niż auta, które będzie o piętnaście lat młodsze. Nie, bo tutaj wchodzimy w roboczo godziny, macie stawkę, klocki, aha, godzina, rozrząd cztery godziny, dziękuję, do widzenia, nie rozwodzimy się nad tym, jaki to jest samochód. I tak będzie u mechanika. Natomiast jeżeli będziecie chcieli wykonać jakieś naprawy samemu, To taki samochód jak najbardziej można utrzymać naprawdę niewielkim kosztem, z tego względu, że części są po prostu yy, śmiesznie tanie i mamy łatwy dostęp do tego, żeby je wymienić. No, przejechałem się tym samochodem, jeżdżę nim trzeci czy czwarty dzień. Yy, już wiem, że do wymiany jest łożysko prawego tylnego koła, bo niemiłosiernie huczy przy skręcie. I takie łożysko w hurtowni kosztuje jakieś dwadzieścia złotych. I jego wymiana też jest banalnie prosta, bo po prostu zdejmujemy koło, zdejmujemy bęben. Oczywiście, jak ktoś nigdy tego nie robił, to jest tragedia. Natomiast jeżeli ktoś już ma doświadczenie z takimi samochodami, to będzie mega zadowolony z tego pojazdu, bo naprawdę części są śmiesznie tanie. Inny plus tego samochodu, jeżeli chodzi o koszty utrzymania, na przykład zawieszenie. Otóż w Mercedesie z tyłu mamy zawias wielowahaczowy, tutaj mamy prostą jak cep belkę skrętną, której naprawdę no nie da się zepsuć. Można sobie wymienić, wiadomo, z czasem te tuleje, które trzymają ją do karoserii, ale to tyle, tam naprawdę no nie ma wielkiej filozofii. Natomiast w Mercedesie mamy parę wahaczy, no i mamy słynny tylny wózek, który po prostu umie się urwać, bo mocowanie przegnije. Tutaj zupełnie nie ma takiego problemu. Jeżeli chodzi o przód, mamy klasycznego MacPhersona, ale to jest ostatnia A sześć bez wielowahacza z przodu, czyli zawieszenie jest po prostu śmiesznie tanie. Tam końcówki drążków, jakieś tuleje wahacza, to wszystko się wymienia, wszystko kosztuje po pięćdziesiąt złotych. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy samych klasykach, to chciałem zwrócić Waszą uwagę, że do klasyków się dorasta i z klasyków się wyrasta. Otóż jeżeli chcecie jeździć na co dzień klasykiem, to po pierwsze nie możecie mieć jednego klasyka, tylko co najmniej dwa, żeby mieć zmianę w momencie, gdy coś się zepsuje. A po drugie, posiadanie klasyka to jest ciągła walka ze sobą i ciągły dylemat, czy coś robić, czy czegoś nie robić. Zauważcie, że samochody umierają nie dlatego, że się po prostu psują i nie da się ich naprawić, tylko dlatego, że ich się nie opłaca naprawiać. I to jest kolejny plus Audi C cztery, bo jak powiedziałem, w Mercedesie dochodzimy w pewnym momencie do muru. Możemy go zrobić mechanicznie na tip-top, samemu w większości przypadków, ale zawsze znajdzie się do, coś do roboty blacharsko. Audi też możemy mechanicznie doprowadzić na tip-top, ale blacharsko nie trzeba go będzie ruszać.
Ostatnio Wam pokazywałem Peugeota, gdzie odchodziła wykładzina w bagażniku po sześćdziesięciu tysiącach kilometrów. Zobaczcie, tutaj też jest słabo to spasowane, a przecież to auto ma dopiero dwadzieścia sześć lat.
Skandal.
Jazda klasykiem to jest zawsze dylemat, bo zawsze się zastanawiacie, czy ta usterka, która aktualnie was dosięgła, to już jest ta ostatnia i rzeczywiście najdroższa i czy jeszcze opłaca się wysłupłać tą stówę, dwie czy pięć, żeby to auto uratować, czy nie. I to jest najlepszy przykład takiego samochodu. Łożysko z tyłu, śmieszne pieniądze, ale nie działa klimatyzacja. No i tak naprawdę dobicie tej klimy oczywiście nic nie wniesie, bo na pewno się okaże, że jest tutaj jakiś wyciek i trzeba będzie zostawić w warsztacie, zakładam, jakieś sześćset osiemset złotych, w zależności od tego, co tu się zepsuło. No a sześćset czy osiemset złotych w przypadku auta, które kosztuje cztery, to jest duży ułamek jego wartości. Więc żeby jeździć klasykiem, trzeba mieć takie specyficzne podejście i umieć docenić wartość samochodu, ale nie w jego znaczeniu finansowym. No bo finansowo to auto jest naprawdę niewiele warte. cztery, może pięć tysięcy, no bo mamy tutaj klimę, tak, która oczywiście jest do nabicia. Ale jeżeli patrzymy przez pryzmat użyteczności, to naprawdę ten samochód pokazuje, jak niewiele zmieniło się wbrew pozorom w świecie motoryzacji przez ostatnie trzydzieści lat. Tutaj oczywiście mamy przepaść, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Bezdyskusyjnie nie ma o czym mówić, w momencie projektowania tego samochodu o Euro N C A P nikt nie słyszał. Mamy tu dwie poduchy powietrzne, jasne, mamy A B S oczywiście, no ale sztywność skrętna jest jaka jest i jako właściciel Mercedesa muszę powiedzieć, że jednak Baleron prowadzi się dużo lepiej. Mamy z tyłu, jak powiedziałem, wielowahacz i on sprawia wrażenie takiego bardziej zwartego. Natomiast ten samochód sprawia wrażenie bardziej takiego pontonu i mm, takiej łodzi, która się buja. To jest trochę dziwne, bo na przykład układ kierowniczy moim zdaniem jest dużo lepszy niż w Mercedesie, a mimo tego nie masz wrażenia takiej pełnej kontroli nad samochodem, masz wrażenie takiej inercji. Być może wynika to z faktu, że mm, przynajmniej na moje oko są tu wsadzone y, felgi, w sensie tarcze koła od Audi osiemdziesiąt, które mają po prostu inne O T. I jak przypatrzycie się z przodu temu autu, no to te koła tak strasznie wchodzą w te wnęki błotników z przodu i nie jestem do końca przekonany, czy tak powinno być. Zakładam, że na oryginalnych felgach od setki czy od A sześć to auto prowadziłoby się jednak trochę lepiej. No ale zdecydowanie prowadzenie nie jest najlepszym punktem tego samochodu. Uwierzcie mi, że w moim odczuciu Baleron z urwanym tylnym wózkiem, a jeździłem takim przez chwilę, prowadził się lepiej niż w pełni sprawne A sześć C cztery. Ale to są drobiazgi, to są niuanse. Do normalnego życia, do normalnej jazdy ten samochód jak najbardziej nadaje się cały czas. Spójrzcie na tą przestrzeń w kabinie, spójrzcie na te materiały, spójrzcie na dbałość, z jaką to wszystko jest spasowane i wykonane. Tu naprawdę nie ma na co narzekać.
Nawet jeżeli chodzi o wyciszenie, tu nie ma jakiejś wielkiej tragedii. To auto przy licznikowych stu trzydziestu czy stu czterdziestu na godzinę z tym silnikiem robi jakieś trzy i pół tysiąca, cztery tysiące obrotów i spokojnie tutaj można rozmawiać. Oczywiście to nie jest takie auto w pełni współczesne, bo w porównaniu z dzisiejszymi samochodami mamy na przykład zdecydowanie za dużą kierownicę, która jest w ogóle taka trochę śmieszna, bo no nic na niej nie ma, tak? Dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy tutaj milion przycisków, natomiast tutaj mamy klakson i to by było na tyle. Dwa, fotele. Ok, są wygodne, natomiast trzymanie boczne jest słabe i jak na dzisiejsze standardy są po prostu za duże. Trzy, na przykład zegary, no śmiejemy się z Polonezy, ale tutaj też, żeby ogarnąć naraz wskaźnik paliwa i wskaźnik temperatury, no to trzeba mieć zeza rozbieżnego, bo oczywiście kierownica ich nie zasłania, ale są tak szeroko rozstawione, że naprawdę trudno objąć je wzrokiem. Natomiast jeżeli chodzi o samą jakość materiałów użytych w kabinie, no to to po prostu lata dziewięćdziesiąte, Niemcy i tyle. Tak samo jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, tak, sama kierownica, jak powiedziałem, jest za duża, ale pedały są dokładnie tam, gdzie powinny być. Siedzę wygodnie od pierwszego siąścia do tego samochodu, nie muszę szukać tej pozycji, ja ją po prostu delikatnie obrabiam, ale już po wejściu do auta jest dobra. To jest po prostu samochód zaprojektowany dla ludzi, którzy mają dwie stopy, dwie ręce, brzuch, głowę i standardowe rozmiary. Tak piję do Japończyków. I tyle.
Tutaj zobaczcie, jak fajnie jest rozwiązany przepust na narty. Tam jest taki kołnierz, żeby sobie zawinąć brudne narty w śniegu, żeby one nam nie zapaćkały tapicerki, ale spójrzcie tu, jaki fajny patencik. Tu jest magnes. I robimy tak. Mistrzostwo. Pyk. I pyk.
Przebieg tego samochodu w tej chwili to jest jakieś trzysta trzydzieści tysięcy kilometrów licznikowe. Zakładam, że ma jakąś setkę więcej, no bo w końcu ktoś je kiedyś przyprowadził do Polski. Tak naprawdę wszystko tutaj działa. Elektryczka szyb działa, wybierak od skrzyni obsługuje się w dalszym ciągu jednym palcem, sprzęgło działa idealnie, hamulce działają bardzo dobrze. Wszystko to, co jest niezbędne do jazdy, absolutnie tutaj działa. Oczywiście trzeba wydawać pieniądze na bieżączkę, czyli takie zwykłe naprawy codzienne. No tutaj ostatnio wjechała nowa pompa wody, nowe paski, nowe wydechy i no znowu zrobiło się tysiąc złotych, także Zdecydowanie, jeżeli macie problem z wydaniem jakiejś sumy pieniędzy z tego względu, że auto jest niewiele warte, klasyki nie są dla Was. To auto jeszcze nie zyskuje na wartości, ono nigdy nie będzie kosztować pięćdziesiąt tysięcy złotych. One w dobrym stanie będą kosztować piątkę, dychę, może piętnaście, ale w mojej opinii nie mówimy tutaj o jakimś skokowym wzroście wartości, tylko po prostu dokładaniu do ceny tego samochodu wydatków, jakie na niego ponosicie.
Jeżeli chodzi o silnik, to auto pokazuję Wam nieprzypadkowo. Mamy tutaj pod maską dwulitrówkę A B K, czyli auto czterocylindrowe z wtryskiem wielopunktowym typu Digifant. Dzisiaj to już jest pewien problem, bo tak naprawdę specjaliści, którzy potrafią go diagnozować, już wymarli. Jeżeli chodzi o typowe usterki, no to tak jak właśnie w starych benzynowych Audi, czyli czujnik taki niebieski temperatury, który odpowiada za rozruch na zimno, potrafi się zepsuć i wtedy auto nie chce odpalać, bo na przykład przelewa cały czas, za dużo pali, olej i tak dalej. Co jeszcze? Mechaniczny przepływomierz, to jest tak zwany biały kruk. On potrafi kosztować naprawdę bardzo duże pieniądze, można go kupić za tysiąc złotych, a można go kupić za pięć dych, jak ktoś na giełdzie po prostu coś takiego ma i nie wie, co to jest. Niestety tych przepływomierzy jest bardzo niewiele, bo one wszystkie zostały uszkodzone przez instalacje gazowe. W czasach świetności tego samochodu w to auto notorycznie pakowano gaz, gaz szedł w dolot, no i jeżeli cokolwiek tam pyknęło, no to klapka w przepływomierzu nadawała się do wyrzucenia i generalnie nie dało się tego naprawić. Jeżeli chodzi o osiągi, to ten silnik ma jakieś sto piętnaście koni, jeden wałek rozrządu w głowicy. Jeździ jak typowa ośmiozaworówka, bardzo fajnie zbiera się od dołu, natomiast nie przepada za wysokimi obrotami. Co tutaj jest śmiesznego, macie tak jakby dwa położenia gazu. Pierwsze tak do połowy, które chodzi lekko, i drugie jakby kickdown, gdzie ewidentnie musicie już pokonać ten taki dodatkowy opór przepustnicy. To nie jest żadna usterka, tak ma. A dwulitrówkę pokazuję wam nieprzypadkowo, bo większość osób szukających takiego auta na klasyka ogląda się za V sześć. Bardzo fajnie, pancerny silnik, ale spójrzcie na przykład na przebitki, a zobaczycie, że ten motor w tym aucie, no delikatnie, łagodnie mówiąc, sobie lubi podkapcać. I teraz wracamy do tego, co powiedziałem. Eksploatacja klasyka to jest ciągły dylemat. No bo tak, właściciel oczywiście już mierzył kompresję, tu jest wszystko książkowo, ale oleju ubywa, co zresztą widać. No i znowu mamy dylemat. Próbujemy samemu walczyć z uszczelniaczami zaworowymi, kosztują trzy dychy, no ale żeby się do nich dostać, to wiadomo, trzeba rozpiąć rozrząd.
Czy może raczej jedziemy do mechanika? Ale od razu wam powiem, że żaden normalny mechanik nie weźmie się za wymianę uszczelniaczy zaworowych w takim samochodzie, tylko od razu będzie rwał głowicę. No i jak zerwiemy sobie już głowicę, to wiadomo, że to się nie skończy na planowaniu i uszczelce, no bo wjadą nowe uszczelniacze, trzeba ją będzie splanować, trzeba będzie zrobić gniazda zaworowe, no i oczywiście pierścienie, mając to już w górze, no bo całkiem prawdopodobne, że ten olej znika właśnie z powodu dołu, a nie góry silnika. Więc albo ryzykujemy i próbujemy ze szwagrem po pijaku wymienić uszczelniacze zaworowe za trzy dychy, albo jeżeli nie mamy czasu i doświadczenia, o czym wspominałem, stawiamy go do mechanika i z konta zczyści nam to jakieś dwa, dwa i pół tysiąca złotych. Natomiast jeśli chodzi o osiągi, w moim odczuciu absolutnie wystarczające do takiego samochodu. Przyspieszenie w granicach jedenastu dwunastu do setki, prędkość maksymalna coś koło sto dziewięćdziesiąt na godzinę, zużycie paliwa w normalnym ruchu bez żadnego oszczędzania i ekodrivingu to jest tak osiem i pół do dziewięciu i pół litrów na setkę. Tyle. Także to tyle, co chciałem Wam powiedzieć o Audi sto czy też Audi A sześć C cztery. A tak w zasadzie ogólnie o eksploatacji klasyków na co dzień. Mam nadzieję, że komuś się to przyda. Jeżeli zastanawiacie się nad takim samochodem, warto wziąć pod uwagę właśnie taki model, ale pamiętajcie, że klasyk to jest zawsze zobowiązanie i to nigdy nie może być wasze jedyne auto. Tyle ode mnie, Motoprawda w internecie, Paweł Rygas. Cześć.